Kasia, zapraszam cię na scenę i oddaję ci głos. Brawo!
Dzięki. Słuchajcie, na początek chciałabym wam coś wyznać. Jak byłam nastolatką, postanowiłam, że nigdy w życiu, za żadne skarby świata nie chcę mieć nic wspólnego z Niemcami. A wiecie, jak to jest. Życie często weryfikuje nasze plany i często okazuje się, że to nasze nigdy w życiu to nie tak do końca. I tak jakoś wyszło, że 3 lata temu zaczęłam pracę w niemieckiej firmie. Słuchajcie, nazywam się Katarzyna Bronowska, pracuję dla Leifheit, jestem tam eCommerce Marketing Managerem, a dzisiaj chciałabym trochę opowiedzieć o rewolucji, której mam przyjemność być częścią. Ale zanim będzie o rewolucji, ustalmy pewne fakty. Czym się zajmuje firma Leifheit? W Polsce nie jesteśmy jeszcze jakoś bardzo popularni, ale gdzieś na świecie średnio co 1,5 sekundy sprzedaje się jeden z naszych produktów. Czym się zajmujemy? Ułatwiamy ludziom życie. A tłumacząc tak z marketingowego na nasze, produkujemy artykuły gospodarstwa domowego. Deski do prasowania, suszarki na pranie, mopy, akcesoria kuchenne i setki innych. Dobra, to ustalmy kolejny fakt. Od Kaśki do PWA. Czym jest Kaśka? Pewnie na to pytanie łatwiej by odpowiedziały nasze babcie niż tutaj grupa intelektualistów, ale widzę, ktoś wie. <laughs> Prawie mop. Słuchajcie, to jest Kaśka. To jest szczotka mechaniczna, coś ala bezprądowy odkurzacz. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że właśnie od tego wszystko się zaczęło. To znaczy w 1959 roku niejaki Ginter i jego żona Ingeborg Leifheit założyli firmę w małym miasteczku Nassau gdzieś w Niemczech. Firma zajmowała się produkcją właśnie takich szczotek. Słuchajcie, biznes całkiem dobrze im się rozhulał, bo w latach 50., 60. jeszcze mało kogo było stać na odkurzacz, nie było to zbyt popularne rozwiązanie. I tak naprawdę tak się to kręci od 60 lat. Ale było od Kaśki do PWA, więc teraz pytanie, co to jest PWA i podejrzewam, że to będzie prostsze pytanie. <laughs> Nie będę się tutaj rozwodzić, ale pozwoliłam sobie ukraść definicję od kolegów z ePointu. Mówiąc w skrócie, to jest taki bardzo nowoczesny standard tworzenia stron internetowych i właśnie w takim standardzie powstał nasz nowy sklep internetowy. Tak, mamy swój sklep internetowy, mamy nowoczesny sklep internetowy i to właśnie o tym bym wam chciała dzisiaj trochę więcej opowiedzieć. Ale zanim jeszcze przejdziemy do rewolucji, chciałabym wrócić na chwilę do Nassau i zwrócić waszą uwagę na dwie rzeczy. To znaczy firma Leifheit istnieje od 60 lat i jest firmą bardzo tradycyjną i tak naprawdę do tej pory wszystkie te zmiany technologiczne szły, powiedzmy, dość opornie. A drugi fakt taki, że firma od 60 lat działała zawsze w systemie B2B. Tak naprawdę jedyny ten kontakt z klientem końcowym, jedyne te relacje B2C odbywają się od czasu do czasu w naszym firmowym sklepiku w Nassau.
Czyli tradycja i B2B. I nagle 2015 rok, ktoś w Nassau wpada na genialny pomysł. Słuchajcie, zróbmy sobie sklep internetowy. <laughs> Przecież to nie może być trudne. I pomysł był bardzo prosty. Najpierw było pytanie, gdzie ten sklep zrobić. Rynek niemiecki jest na tyle rozwinięty, że było to dość ryzykowne. Padła decyzja, że robimy sklep na jakimś mniejszym rynku. Ktoś wymyślił, słuchajcie, jest taki jeden oddział, parę osób tam pracuje, są bystrzy, radzą sobie, niech Polacy to zrobią. Plan był dość prosty. To znaczy robimy sklep, za parę groszy stawiamy na jakiejś platformie, sadzamy jednego człowieka na magazynie, który będzie te zamówienia obsługiwał i niech to się kręci, zobaczymy co dalej. Ale pewnego dnia do centrali w Nassau przyszła firma, z którą współpracowaliśmy przy różnych takich projektach technologicznych i powiedzieli, no słuchajcie, co będziecie robić taką kaszanę, zróbcie to porządnie. Co prawda nigdy jeszcze nie robiliśmy sklepu internetowego. Słuchajcie, to nie może być trudne. Zrobimy wam sklep, który będzie zintegrowany ze wszystkimi systemami, wszystko będzie działo się automatycznie, wszystko będzie perfekcyjnie, zobaczycie, a przy tym będziecie chcieli uruchamiać kolejne rynki, chwila, moment, my wam to zrobimy. Potem okazało się, że w sumie to jednak nie jest aż takie proste, bo oprócz tych wszystkich integracji, tych zmian technologicznych, musiały się też w firmie zadziać zmiany systemowe i szczerze mówiąc też zmiany mentalne, dlatego że po tak długim czasie pracy tylko w B2B gdzieś trzeba było bardzo dużo działów i dużo miejsc przystosować do tej współpracy pod kątem B2C. Projekt okazał się dużo bardziej skomplikowany niż to się na początku wydawało i słuchajcie, teraz taka mała dygresja. Pewnie jesteście ciekawi, jak, mam nadzieję, że jesteście ciekawi, <laughs> jak wygląda wtedy zespół odpowiedzialny za ten projekt. Pokażę wam zespół i zaproszę was nawet do Centrum Zarządzania Światem. Jesteście u mnie w salonie. <laughs> I żeby było jasne, pies pracuje dla mnie, nie dla firmy. I gdzieś w takim składzie z pomocą Czechów i Niemców przez parę miesięcy pracowaliśmy nad tym naszym super skomplikowanym, tajnym projektem. I po paru miesiącach na przełomie 2016 i 2017 uruchomiliśmy coś takiego. To jest tak zwana wersja beta sklepu, która z założenia miała działać przez 3 miesiące. Działać to jest dużo powiedziane, bo w tym sklepie więcej rzeczy nie działało niż działało. Ale ustaliliśmy 3 miesiące, nie będziemy w to pchać specjalnie kasy na marketing. Przetestujemy, naprawimy, będzie super. Tylko wiecie, jak to jest z tymi rozwiązaniami tymczasowymi. Wersja beta działała ponad rok, a w międzyczasie ta super niemiecka firma, która nigdy nie robiła sklepu internetowego, ale przecież to nie może być trudne, powiedziała, że oni jednak nie chcą tego robić.
I tak naprawdę gdzieś walczyliśmy z tym sklepem, mimo że on nie działał, to nawet coś tam sprzedawał. Szczerze mówiąc, miałam nawet przygotowany slajd, chciałam wam pokazać, jak wyglądała nasza akcja na Black Friday w 2017, ale stwierdziłam, że to już będzie szczyt obciachu i że nie będę się pogrążać. Więc przejdziemy dalej. <laughs> Ale coś się sprzedało na ten Black Friday i z tego powodu padła decyzja, żeby brnąć dalej w ten projekt. I tak naprawdę w 2018 zadziało się bardzo dużo fajnych rzeczy, takich rozwojowych dla nas. To znaczy przede wszystkim zmieniliśmy partnera z tej niemieckiej firmy na polski ePoint. Pozdrawiam koleżanki i kolegów. <laughs> I tak naprawdę ci biedni ludzie podjęli się karkołomnego zadania, to znaczy przez parę miesięcy przejmowali system i redukowali dług technologiczny. Mówią, że tam był straszny Saigon, ja nie chcę wnikać. Potem zaczęli naprawiać krytyczne błędy, żeby ten sklep jako tako działał, plus zostały wprowadzone drobne jakieś poprawki UX-owe, tak żeby dało się w tym sklepie coś kupić. My dodatkowo dopaliliśmy temat marketingowo i zależało nam, żeby wykręcić jak najlepszy wynik sprzedażowy, żeby tą naszą centralę po raz kolejny przekonać, że ten cały projekt ma sens i że warto dalej w to inwestować. I to jest slajd, mniej więcej tak wyglądał slajd, który przekonał centralę, że to jest dobry pomysł. To jest nasza sprzedaż w 2018 roku. Ta czerwona kreska tutaj mniej więcej w połowie to jest miejsce, gdzie były wprowadzane pierwsze poprawki. I słuchajcie, sklep całkiem nieźle zaczął się rozwijać, stąd była decyzja, że to jeszcze nie jest ten moment, żeby przeorać projekt, tylko trzeba mu dać jeszcze jedną szansę. I teraz pod koniec 2019 roku, gdzie jesteśmy? Parę tygodni temu udało nam się uruchomić nowy sklep internetowy po całkowitym redesignie, na całkowicie zaktualizowanym systemie z masą bardzo fajnych narzędzi, których tak naprawdę dopiero się uczymy i odkrywamy ich moc. Mamy rewelacyjnego CMS-a, zaczynamy korzystać z narzędzi edronowskich. Mamy zaktualizowaną bazę danych, zaktualizowane integracje, poprawione płatności i tak naprawdę w tym roku zakładam, że zrobimy jakieś 30-40% sprzedaży więcej niż w zeszłym roku. W przyszłym szykujemy się na podwojenie i wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że nam się to uda. Ale słuchajcie, tak właściwie po co nam to wszystko było? I o dziwo, tutaj nie będę mówiła o sprzedaży, ale jak chodzę na jakieś eventy branżowe i mówię, że mamy taki sklep brandowy, wiecie, co na ogół widzę? Takie miny. No, po cholerę wam sklep brandowy, skoro jest tyle sklepów na rynku, dużo sklepów ma waszą ofertę, po co się pchać dodatkowo z konkurencją? Po co wy to robicie w ogóle?
Robimy to z kilku powodów. Dzisiaj wam opowiem o 5. To znaczy przede wszystkim powstanie sklepu internetowego stało się pretekstem do uporządkowania naszej obecności w internecie. Wcześniej mieliśmy oczywiście jakąś stronę internetową, ale widzieliście sklep w wersji beta, to o stronie chyba wam nie będę opowiadała. Gdzieś przy tej okazji udało nam się w końcu przede wszystkim uporządkować naszą bazę danych, która zwłaszcza poza Niemcami wyglądała dość licho. Mieliśmy fatalne opisy produktowe i gdzieś nad tym pracowaliśmy tak naprawdę przez ostatnie 2 lata, żeby je trochę zoptymalizować, żeby to było bardziej przejrzyste. I tak naprawdę sklep w dużej mierze też pełni funkcję wizerunkową. Nawet jeżeli nasz potencjalny klient wejdzie do sklepu i nie zdecyduje się na zakup, jest szansa, że dowie się o tym produkcie wystarczająco dużo, żeby podjąć decyzję jego zakupu, czy stacjonarnie, czy w sklepie, w którym na przykład regularnie dokonuje zakupów. Druga rzecz, udało nam się dzięki temu zyskać miejsce, w którym mamy pełen asortyment. Tak naprawdę Leifheit w tej chwili ma około 1000 SKU-sów. W Polsce w regularnej sprzedaży jest pewnie około 50 produktów. Dzięki temu, że mamy sklep, możemy w końcu dać możliwość konsumentom kupić również te mniej popularne produkty. Bo wiecie, zgłasza się do nas pani Hania, która kupiła sobie 50 lat minutnik Leifheit i to był najlepszy minutnik i działał jej całe życie i ona teraz chce kupić nowy minutnik. I sprzedajemy pewnie jeden w ciągu roku, ale pani Hania ma taką możliwość, żeby go zdobyć. Co jeszcze istotne, sklep posłużył nam także do wyprzedaży resztek, stoków, produktów, które są wycofane z produkcji. Wcześniej te produkty szły do utylizacji, bo nie było co z nimi zrobić. Teraz możemy je w bardzo fajnej ofercie wyprzedawać i ktoś jeszcze może z tego skorzystać. I ostatni aspekt a propos asortymentu, to znaczy dołożyliśmy do sprzedaży również części zapasowe. Oczywiście wiecie, nasze produkty się nie psują. No ale jeżeli już się popsują, no to fajnie, że ten konsument ma szansę, żeby ten produkt sobie dokupić. Kolejny temat. Sklep powstał trochę z założenia, że będzie takim naszym poligonem doświadczalnym, że będziemy w nim testować nowe produkty, nowe promocje, działania sprzedażowe, marketingowe, po to, żeby na podstawie tej naszej analityki i wyników finansowych móc ocenić, które działania mają sens i żeby pójść do tych naszych klientów B2B i powiedzieć, słuchajcie, spróbujcie to. To działa, mamy dowody, wprowadźcie ten produkt do oferty, będzie wam to hulało. I przedostatnia rzecz, kształtowanie cen. To jest temat, myślę, dość drażliwy i dość na wyrost, ale otwierając sklep postanowiliśmy, że będziemy w nim utrzymywać ceny trochę wyższe niż średnie ceny rynkowe, że nie będziemy konkurować ceną, żeby przede wszystkim nie podpaść tym naszym klientom B2B. Chcieliśmy być takim neutralnym graczem, ale fakt, że nawet wchodząc na to Ceneo, widząc, że nasze ceny są trochę wyższe, jest to dla nas argument biznesowy właśnie przy kontaktach B2B, żeby nam nie mordowali tych produktów, nie zajeżdżali całkowicie cen. I ostatnia rzecz.
Otwierając sklep, zyskaliśmy też bardzo cenny kontakt z użytkownikami naszych produktów, czego wcześniej nie mieliśmy. Dochodziły do nas te wszystkie informacje z opóźnieniem z drugiej ręki, a teraz dzięki temu jesteśmy w stanie szybciej reagować na potrzeby rynku, czy reagować też w takich sytuacjach kryzysowych typu, nie wiem, felerna partia produktu. Dostajemy bardzo szybko informacje, dzięki temu możemy sprawniej zażegnać taki kryzys. Słuchajcie, mogłabym jeszcze długo o tych powodach, bo naprawdę bardzo lubię ten temat, ale chyba już powinnam kończyć. Więc czas na moje podsumowanie, które w sumie będzie bardzo banalne. To znaczy, nawiązując trochę do tego, co powiedziałam o sobie na początku i trochę do tej całej naszej rewolucji, do tej drogi w kierunku B2C i tych nowych technologii, warto być otwartym na nowe opcje, zarówno prywatnie, jak i biznesowo. I powiem wam tak, rewolucje nie są proste, ale jak cokolwiek się udaje, to daje to zajebistą satysfakcję. <laughs> Bardzo wam dziękuję i oczywiście zapraszam do kontaktu, jeżeli byście chcieli jeszcze pogadać na ten temat. Dzięki.